I następny właśnie koń to jest Cannacore. I ona była 3 razy druga. Z debiutu czwarta i na koniec sezonu tak łatwo wygrała, ale już jak kibice pamiętają, ona trafiała na super konie. Ona trafiała na same najlepsze z rocznika. I tam się pakowała właśnie w te takie dobre konie, nie potrafiła wygrać. Później wygrała na koniec i to jest taka nasza rakieta, która będzie biegała w Jamajki już w pierwszy dzień i szykujemy ją do wiosennej. I to klacz, która może no przezimowała fajnie, też, no też jest lekka, ona też jest taki, ma charakter. Ja to klacze nazywam, które mają taki charakter, to jak się z taczką wjeżdża, to już kopią po ścianach. To znaczy, że są niecierpliwe. Ale to tak właśnie a propos ogierów i w wykastrowaniu ogiera z klaczami jest trochę ciężej, kurczę, to zrobić. No i dobra, i dziękujemy, to na pewno klacz na takie krótkie, a może i na długie. Ten Ulises to biegał, syn Galileo, na 2 kilometry. Zaczniemy z tej wiosennej, pewnie później Soliny. Zobaczymy, co tam dalej będziemy biegali. Na pewno w Oksie będziemy ją testowali, bo ojciec biegał na długim dystansie. Ojciec matki Ozzy's Dream to taki bardzo cenny, ceniony w hodowli ogier, no, który też dał kupę dobrego potomstwa i ciężko jest po nim kupić konie. I następny koń to Caro Giorgio po Austrypie. To też taki koń, który tylko ma szybkość na szybkość, biegał 3 razy i też jest lekki. Przyjechał do nas taki malutki, drobny, to może będzie widać na tym, o, nawet nie był taki, ale urósł 5 centymetrów, czyli był drobny, może robił dlatego, że drobne wrażenie takiego małego, a teraz trochę urósł, trochę się rozwinął, ale dalej jest lekki. Nie jesteśmy też go w stanie jakby nabudować, zbudować mu masy mięśniowej, ale koń, który chętnie pracuje, temperament jest taki w miarę się ogarnął, bo był gorszy, także jakieś takie plusy u niego widać. No i to koń, którego będziemy zaczynali tam z jakiegoś niskiego pułapu i z samego dołu i będzie tam gdzieś punktował, może się rozwinie na jesieni. Widać, że to jeszcze taki, pomimo że jest trzylatkiem, to widać, że to nie jest jeszcze dojrzały koń. I pewnie w przyszłym roku, jak damy radę, z nim wytrzymać tu, a on z nami, to pewnie będzie się lepiej prezentował w przyszłym roku i pewnie po wycięciu klejnotów. No dobra, to dziękujemy. Caro Giorgio do domu. O, i tu następny koń jest też ciekawy. No właśnie, co koń to historia. I Conall Cernach. Zobaczcie, to jest koń, który już był duży dwulatkiem, miał 163, nie chcieliśmy go ganiać za mocno. Teraz ma 166, biegał 3 razy. Z tych trzech razów pierwszy raz się zagapił, a dwa następne po starcie walił się w kanat, od razu wyłamywał. Czyli w ogóle tam sobie psychicznie nie dawał rady z tym ściganiem. Pomimo że w ostatnim starcie już nawet jak dużo stracił, to jakby odrabiał później i no to koń, który musi progresować w tym sezonie, to koń w dystans. Właśnie mówiłem o tym New Approach, to właśnie dał down approach, matka po Sadler's Wells, on jest tu zinbredowany na tego Sadler's Wellsa blisko. Koń, który no wygląda naprawdę super i robi wrażenie. On też taki był takim niedobrym koniem, no takim trudnym do treningu, do jazdy, ale teraz już trochę zmądrzał i no, robi naprawdę super wrażenie. No, współwłaścicielem konia jest Szczepan Mazur, który jakby no miejmy nadzieję, że się nie załamie, jak przyjedzie i wsiądzie na niego. Szczepan teraz walczy w Katarze, ma wygranych 36 wyścigów przez zimę, to naprawdę jeszcze zostało im tam sezonu do końca kwietnia, czyli jeszcze trochę. I no naprawdę super sezon. Jest to takim, no nie chcę używać jakichś takich dużych słów, ale taką Igą Świątek w wyścigach konnych, który dzięki Szczepanowi ci ludzie w Zatoce i gdzieś na świecie wiedzą, że w Polsce są wyścigi konne, bo więcej o to nikt nie dba. Ten Szczepan więcej robi dla tych wyścigów niż wszystkie instytucje razem wzięte i powołane. No i konia, zobaczcie, jakiego ładnego konia ma. Że jest trudny, obijał się i wbrew pozorom on nie jest aż taki zły, jakby się wydawało, bo on tu jest wyceniony na 51 kilo, to mało w handicapie, ale to jest koń, który no, musi progresować, przynajmniej no, z tego co widać, to naprawdę super koń. I nic mu nie brakuje, ładnie galopuje, ładnie pracuje i super sobie daje radę. Dobra, dziękujemy.
O, i tu pierwsza z córek Cassiniego, trzyletnich. Tu też opowiem historię, bo to każdy lubi takie historie mrożące dreszcz w żyłach. Urodziła się i matka ją porzuciła. Matka kopała swoje dziecko, odrzuciła i państwo właśnie weresińscy na butelce, na właśnie preparatach mlekozastępczych ją odchowali. Ona do nas przyjechała, miała 154, była naprawdę drobna, mała. Przez rok urosła 7 centymetrów. I teraz się zrobiła, ponieważ była mała, drobna, nie dawała sobie rady z wyścigami, z treningiem, nie biegała w zeszłym roku. No i w tym roku będzie debiutowała. Ona dalej ma zaległości. Widać to pierwsze źrebie tej podłej matki. I matka się nazywa Finalistka. I naprawdę, no podła to była matka. I zostawiła ją i ona jeszcze potrzebuje chyba rok, żeby się nabudować i żeby się z niej zrobił taki wyścigowy koń. Ale się stara właśnie, urosła i naprawdę prezentuje się naprawdę przyzwoicie. Jeszcze jej trochę tam brzuch wisi, ale to no właśnie dlatego, że my jej tak mocno nie gonimy, to ona jeszcze ma czas, żeby w to życie wyścigowe się wciągnąć. Na pewno będzie biegała w którymś z tych wyścigów dla debiutantów na wiosnę, ale na pewno nie w pierwszym, bo tam pierwszy jest chyba 1300, a ona już w drugim. Czy psy mnie słyszą? Psy, proszę zamknąć się. Halo? Dobra. I no i co? I zobaczymy. To klacz, która powinna się rozkręcać. Raczej nie na pierwszy rzut. No i dobra, i teraz dziękujemy. Teraz będzie mała przerwa, bo wchodzi jeden z większych łobuziaków. Muszą się minąć z klaczą. Następny koń to Groszek. I tu jest fajna historia. On miał 1,55 m, a urósł na 1,56 m. Czyli jest duży progres. Niestety ten, że on urósł o centymetr, objętość czaszki też mu nie urosła i ten mózg dalej ma ciasny.
I jest naprawdę strasznie niedobrym koniem. Jest to jeden z gorszych koni do treningu. Ale zobaczcie, koń, który to takie typowe irlandzkie dwulatki. Małe, napakowane, szybkie, gotowe. On biegał 6 razy w zeszłym sezonie i tylko raz się zmęczył w przedostatnim starcie. Ale koń, zobaczcie, umięśniony, napakowany. No właśnie, teraz zrobił się groch, pomimo że centymetr... Uwaga, uwaga, o, opla, no mówiłem. Dobra, dobra, puśćcie go do stajni. Opa. Czerta, spadaj. Czerta. No dobra, jeszcze zrobimy rundkę, bo to mówię, on pod siodłem mniej więcej się tak samo zachowuje. <laughs> No jest niezły gagatek. No i będzie biegał nagrodę Strzegomia i z tymi, którymi dostawał manto w zeszłym roku. W tym roku groszek już stał się dużym grochem i zobaczymy, jak tam. Ale zobaczcie, on ma 1,56 m, a nie robi wrażenia takiego małego konia właśnie. Opa, opa. Dobra, Johnny, do domu już go prowadź. No nie, nie, on to naprawdę jest. A, jeszcze jego jedyną mankamentem jest takim, my tu mieliśmy kilka takich koni, że nie używa karuzeli, czyli tej maszyny do stępowania. Jak ją używa raz na jakiś czas, to musimy ją remontować później przez pół dnia. Także to jest naprawdę strasznie trudny koń, ale wszyscy go lubią, bo to jest właśnie zadowolony, rozrabia, jest łobuziakiem. No właśnie, wystawia język, daje do głaskania język, do lizania. No właśnie, nie wiemy, czy Groszka zapiszemy do derby, bo by musiał brać te derby na dwa razy. Dwa razy po 1400. O, tu jest właśnie nasz koń na derby. To jest Johnny Double, on wygrał ostatni wyścig na 1600. Koń wyrośnięty, urósł 3 cm, on już był duży. Niestety dwulatkiem nie mógł odpalić. Opa! Nie mógł odpalić, on dopiero pod koniec sezonu się tak rozbiegał. I naprawdę taki wyrośnięty koń. No i będziemy szli taką dystansową ścieżką. Pierwszy wyścig, jaki będzie biegał, to Nagroda Irandy.
To koń po Australii. Australia to taki no pierwszy syn Ozi Board, to taka najlepsza kobyła w Europie swojego czasu. Ojcem Galileo i ten Australia zapowiadał się, że może być następcą Galileo. Niestety jakby te pierwsze roczniki nie odpaliły, ale zwróćcie uwagę, co się dzieje, bo starzy hodowcy wiedzą. Jeżeli pada król stada, który dostaje najlepsze matki w stadzie, to później jaka jest kolejność? Trzeba używać któregoś z jego synów. I teraz jak ten Australia, jego ojciec dostanie te najlepsze matki, które krył Galileo, nie jest powiedziane, że ten Australia zacznie jakby konkurować o prymat tego czempiona reproduktorów właśnie w Irlandii i w Anglii. Opla. No i co? Dziękujemy. Biegał koń 4 razy, raz wygrał i to naprawdę koń z nadziejami na duże wyścigi. No też on, wbrew pozorom, on jest grzeczny, bo dziewczyny na nim jeżdżą, on tylko tutaj się pokazuje, bo on trenuje przed dekoracją po derby teraz. <laughs> Opa, opa. No dobra, i teraz będzie trochę spokojniej. <laughs> Jeszcze mamy jednego gagatka, ale to tam na koniec. Teraz Katana Max, klacz po Maxiosie. Maxios to syn Monsuna. I co jest ciekawe tutaj w jej rodowodzie, ona ma matkę po Frankelu, a Frankel w tej chwili wyrasta na najlepszego syna Galileo. I klacz, która w zeszłym roku była drobna, nie dawała rady, no w tym roku trochę urosła i zmieniliśmy jej dietę, trochę ją odchudziliśmy, bo była strasznie gruba. No ale chyba trochę przesadziliśmy z tym odchudzeniem. Jak teraz się zorientowaliśmy, że trochę jest za chuda, to trudno już ją odbudować, ale lepiej niech ona będzie chudsza i jest taka teraz energiczniejsza, weselsza. No i będzie biegała też dla tych niebieganych w pierwszych tych wyścigach i no tato sobie tam może jakby w tym pierwszym starcie jakoś poradzić. No na pewno brak doświadczenia, ona jeszcze na zielonym torze nie była, bo a nie, była raz, także już zna tam maszynę.
No i się umie pokazać. Ojciec jej matki Frankel biegał 14 razy, 14 razy wygrał. To koń, który przez ostatnie chyba 20 lat miał najwyższy handicap w Europie. 140 chyba 3. I właśnie tutaj takie połączenie ma, powiedzmy, bardziej dystansowe, że to powinna być klacz na dłuższy dystans. No tylko musimy jej dać jej czas, żeby się rozbiegała. No dobra, dziękujemy. No właśnie te konie, które na Służewiec nie jeździły na wyścigi, to są trochę takie tutaj bardziej rozkręcone. A następny koń to Ogier Limlight po Gutuj Fan. Lagerterem to taki najlepszy koń w Polsce, który biegał po tym Gutujfanie. Matka po Pivotalu. Pivotal to taki ceniony koń. I też taki koń, który ten Limlight, ciężki, gruby i on jakby całą zimę pracował z tymi grubasami właśnie, z Monte Carlo, z Groszkiem. To były konie, które miały taką specjalną, trochę bardziej kondycyjną ścieżkę i widać jemu pomogło, bo ten brzuch zgubił, już wygląda wyścigowo zadowalająco, tak jak dla mnie. I powinien progresować w tym sezonie. W zeszłym roku naprawdę mu zawsze brakowało. To jest koń, który biega bez szybkości, idzie jednym chodem i zobaczymy, może gdzieś go tam postaramy mu się wydłużyć dystans, pomimo tego, że Pivotal dawał konie sprinterskie, to dużo koni po Pivotalu biega w wyścigach płotowych i sobie doskonale radzą i tak jakby zobaczymy. To w trakcie sezonu nam wyjdzie, co z nim robić dalej. No i dziękujemy. Ma mały handicap, to gdzieś w jakichś handicapach gdzieś go tam może będziemy lokować, żeby mógł sobie biegać. No, następny koń, którego nie ma, nie dojechał do nas, nie wiadomo czy dojedzie, bo to jest właśnie z tej samej hodowli litewskiej co Striełka. Kolejny koń to mojej hodowli od Mary Gara, to właśnie ta od małej inflacji, co tu była na początku, a ojciec Cassini. I tutaj jakby można powiedzieć, ja jestem dumny z wyhodowania takiej klaczy. Ona biegała tylko raz.
Ona ma tak dobrze w głowie poukładane, właśnie tak myśli, się zastanawia. Biegała raz, ale naprawdę urodę odziedziczyła po swoim ojcu. W ramach, głęboka, z szyją, ładna głowa, żeńska. No naprawdę, to aż chyba jej nie sprzedam, zostawię do hodowli, bo to naprawdę robi super wrażenie. O, ponieważ ona była duża, już w zeszłym roku miała 162, teraz ma 167. Cały czas nam rosła i ciężko ją było przygotować, biegała tylko raz. No i tam zapaliły ten wyścig, bo ona już biegała z bieganymi końmi późno, bo biegała 7 listopada i pomimo tego, że jej uciekły te konie, to ona tam się nawet zbierała, zbierała. Niestety jej na prostej trochę zabrakło, żeby dołożyć, ale generalnie zrobiła dobre wrażenie. No i gdzieś tam będziemy zaczynać z dłuższych dystansów z nią po grupach i no takim moim marzeniem jest, żeby dała mi szansę zapisać się do oksu jakiegoś, zobaczymy. No ale klacz naprawdę dla wielbicieli ogiera Cassini to naprawdę piękna, urodziwa, urodziwa kobyłka. Ot miałaś być grzeczna. No i taka myśląca, ona nie jest właśnie takim panikarzem. Dobra, dziękujemy, Jacek. I też tu się właśnie u nas urodziła, po naszych łąkach tu skakała, także miło, miło. Ta Mary Gara dała właśnie, zobaczcie, Marysin, a jeszcze będzie dwulatek Merkury. Marysin, ta Mary Blueberry i będzie jeszcze Merkury. I teraz co mamy? O! Serpentination. <laughs> A to właśnie śmieszne jest, że każdy wypowiada to imię inaczej. Jest Serpention, Serpentation. Dlatego ja się śmieję, Serpentination. Właścicielem konia jest Jarosław Skrzyczyński wraz z rodziną, który właśnie zdecydował się. Zobaczcie, jak to taka wędka zarzucona na Jarosława Skrzyczyńskiego zadziałała, bo wsadzili go raz do wyścigu pokazowego i właśnie przejechał się ten wyścig pokazowy i mówi, a to może ja sobie wyścigowego konia kupię. I kupiliśmy mu wyścigowego konia, on biegał 3 razy. No nawet w pierwszym starcie biegał nieźle, tylko później miał drobną kontuzję, miał przerwę 4 miesiące. Później niestety go tak przytkało w tym starcie po przerwie, ale już w kolejnym starcie W kolejnym starcie już łatwo wygrał i to jest koń po Wadamosie. Wadamos na Służewcu biega po Wadamosie od Janikowskiego koń, który się nazywa, wyleciało mi z głowy. Gryfon, właśnie. I to też taki mocno oceniany przez stajnię koń. I no, my też go jakby wysoko cenimy i zobaczymy, jak on w tym roku odpali, ale też mamy taki zamiar, żeby go spróbować do derby zapisać, bo to jest dystansowe pochodzenie. Matkę ma po szybkim Acclamation i jakby może to zaprocentować nam. Fajny koń, tylko też jest niezły łobuziak, ale to naprawdę fajny koń. No on jest cały czas lekki, także nie jest tak mocno obłożony. No dobra, dziękujemy Artur, do domu. I kolejny koń to Sigismundus Rex. I tu widać na zdjęciu, jak on się toczy. No i też właśnie on się tak toczył, toczył nam dwulatkiem. I nie, no nie wytoczył właśnie. I postanowiliśmy go do grupy takiej puszystych zakwalifikować na zimę. I na tym turnusie dla puszystych go trochę odchudziliśmy. I teraz zaczął się mniej toczyć. No taki ciężko powiedzieć, jaki on ma charakter, bo on w drugim starcie jakby się zniechęcił. On ma możliwości, ale tam mu wjechali pod nogi i on już tak jakby nie chciał galopować. Ale to koń naprawdę syn Master Craftsmana i też jakby z wiosny trochę odpalił. Zapiszemy go. No musi, ale no właśnie on i tak jest w grupie dla puszystych. Ale pomimo tego, że on jest gruby, to moc w nim czuć. Także przebiegnie dwa razy i może coś z niego będzie. I też myśleliśmy, że on urośnie nam. On miał 1,57 m, urósł tylko centymetr, ale też masy nabrał, właśnie zgubił trochę ten brzuch. Od dwulatkiem był strasznie gruby. Nie chcieliśmy go gonić, żeby mu tam właśnie krzywdy nie zrobić. I po prostu, no taki jest, jaki jest, ale myślę, że jakby drzemią w nim możliwości, bo silny, mocny koń, tylko on sam jeszcze nie wie, co on chce od życia. I no, jak zwrócicie uwagę, fajny ma ogon i taki trochę skrócony. Kiedyś się bawił własnym ogonem i wsadził go do boksu kolegi i kolega mu ten ogon zjadł.
I dlatego ma taki krótki ogon. No, ale taki właśnie fajny koń. Wbrew pozorom on tu pajacuje, ale taki ma dobry, zrównoważony charakter. No to też może to być koń, jeżeli go pogonimy z wiosny, to może jakiś taki właśnie, jeszcze damy radę go do derby utrzymać w zapisie, jak nie, no to nie. Dobra, dziękujemy uprzejmie. Sigismundus Rex. Ech, kurde, sama nazwisko zobowiązuje. Sigismundus Rex. <laughs> Sindicato. On biegał tylko raz w zeszłym sezonie. Doznał kontuzji i no i tam był leczony, tam miał naderwany przyczep. No i niestety ta kontuzja się odezwała i prawdopodobnie koń nie będzie już biegał. Pokazujemy go tak, no kapitalnie wygląda, ale niestety jest to taki przyczep trzeszczki i no właśnie on tylko chodzi do karuzeli teraz. Tak, tak, ale do rekreacji to będzie fajny koń. Szkoda, bo to naprawdę koń, który do tej pory pracował całą zimę i dawał sobie radę i niestety jakby ta noga nie wytrzymała dalej. No tak, nie jest duży, ale to taki właśnie typ irlandzkiego pakera. Dobra, Jacek, idziemy do domu. O! I teraz ostatni dwulatek, trzylatek, Thiry Time, no to i trzeba się przygotować. Dzieci proszę za rodziców, psy proszę na kolana, bo wychodzi Thiry Time. To jest jeden taki z trudniejszych koni do treningu i do wychowania. Syn Cassiniego, ja go wyhodowałem. Ale słuchajcie, my go tu jakby od samego źrebaka uczyliśmy rozumu i pokory i nie nauczył się. I jest naprawdę, i zobaczcie, idzie, on jest grzeczny, grzeczny i dobra, chłopaki, tam uważajcie, żeby go łapać. No jest niezły model. No właśnie, to jest koń, który biegał 3 razy i tak Taki późny, ale właśnie taki był, wyglądał na takiego pączka, trochę teraz też jest w grupie tej dla puszystych. Artur, jak ci przyjmie, to go puszczaj, wiesz, żeby tam ci rąk nie popalił. No właśnie to jest koń, który bierze prowadzącego na kłąb, tak, na kark i po prostu idzie tam, gdzie on chce. Ale może dochodzi tu grzecznie. To zrobimy dwie rundki i to koń, no naprawdę, syn Cassiniego, masywny, mocny. On teraz trochę urósł, trochę dostał linii, jeszcze jest gruby, ale to jest naprawdę, no taki, mógłby drzewo z lasu zrywać <laughs> w Bieszczadach. I tam właśnie mówiłem, ta Telimena, ta Teresa Mur, taka chuda glizda była tutaj niedawno, a to jest jej półbrat. I no tak, ale to jest raczej na długo koń, to po tym ojcu będą pewnie długo, bo on jest na takiej długiej akcji, nie ma szybkości, tak raczej siłowo biega. No dobra, Artur, proszę. Zastraszyłem tu wszystkich, a on... Dobra, już nie będę mówił, żeby nie zapeszyć w ostatniej chwili. Tak, a się okazało, ale jak dojdzie, jeszcze trzeba czekać, bo on potrafi w tą... No dobra, super, udało się. Także koniec trzylatków. Tych trzylatków nie mamy za dużo, bo mamy chyba tylko 13 czy 12.